Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Stary Tabacznik, a przed nami kolejna recenzja tabaczana. Tak jak obiecałem Wam niedawno, wrzucam Wam dzisiaj recenzję Samuela Gawitha o smaku wanilii. Poczynając od firmy. Samuel Gawith jest to angielska firma kierująca się od bardzo, bardzo dawien dawna tradycją. W ten sposób wygląda tabakiera. Opakowanie plastikowe, 10-gramowe. Czym się różni od dzisiejszego? Jest to właściwie starsza wersja. Nowa wersja wygląda właściwie w ten sposób. Dla porównania tutaj starsza, tutaj nowsza. Jak dla mnie starsza wersja jest dużo, dużo, dużo lepsza wizualnie. Ta nowsza jest bardziej taka tandetna, sztuczna. Nie pasuje po prostu mi pod tabaki. Nie pasuje. Wygląda jak jakieś cukierko, jak wygląda jak jakieś opakowanie po cukierkach niż opakowanie zawierające w sobie tak cudowny proszek, jakim jest tabaka o smaku wanilii. Typowo czarna, sztuczna tabakiera. Więc osobiście pozostaję przy starszej wersji opakowania. Cena za 10 gram jest to jakieś 6-7 zł, lecz cena sugerowana na forum Top 25 Snuff jest to dokładnie 5,50 zł. Przejdźmy teraz do środka. Otwarcie, jak widzicie, dość topornie się używa. W środku wygląda w ten sposób. Jest sypka, drobno zmielona, dość sucha. Tu przesunę, będzie lepiej widać. Powinno być ok. Cóż o smaku mogę Wam powiedzieć? Jest słodziutka, brak chemii wyczuwalnej w niej, doskonale odwzorowany jak dla mnie smak wanilii, ale ma niestety jak dla mnie kilka minusów. Jest niestety bardzo szybko uchodzi z niej aromat oraz intensywność na krótkie użytkowanie bądź na szybkie zażywanie. Pomysł na recenzję nasunął mi pan Kacper, za któremu mu dziękuję. Polecam tabaczkę wszystkim, tym początkującym, jak i tym zaawansowanym tabacznikom. No i zgodnie z prośbą pozdrawiam pana Desnafera 44. Prosił mnie o pozdrowienia w poprzednim odcinku.
Cóż Wam mogę jeszcze powiedzieć z nowinek takich informacji, newsów, że postaram Wam się wrzucić dzisiaj moje wszystkie tabaki, które posiadam na ten rok. Taki szybki przegląd tabak, które w 2012 roku miałem w swojej kolekcji. Cóż opowiem Wam tak z grubsza o ich opakowaniach, jakie smaki mają. Nie jest tego dużo, filmik powinien trwać, nie wiem, góra 10 minut, więc proszę śledzić mój kanał uważnie, ponieważ powinienem go dzisiaj bądź jutro wrzucić jeszcze. No i od nowego roku powinna zmienić się forma nagrań, będzie bardziej face to face. Naprawdę powinno Wam się bardzo, bardzo podobać to, co nastanie od przyszłego roku. Jeżeli uda się wszystko tak, jak chciałem, reszta pozostaje nadal tajemnicą między dwoma osobami, mną i tutaj znajomym, jeżeli tak to mogę powiedzieć. Jeszcze dalej rozmawiam na ten temat, więc wszystko może się zdarzyć w tym temacie. I cóż, jutro mamy nowy rok, więc życzę Wam wszystkiego najlepszego w tym nadchodzącym 2013 roku. Głównie spokoju, jak zawsze. Ale jeszcze dziś bądź w Sylwestra. Ważne, że w 2012 roku wrzucę Wam przegląd moich wszystkich tabak. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, cześć.